Dlaczego wobec tego w krajach, w których są firmy produkujące G M O, mówię teraz o krajach europejskich, są zakazy? Wiemy przecież o tym doskonale, że firmy produkujące G M O są w Szwajcarii oraz w Niemczech. Dlaczego więc w tych krajach nie testuje się tych upraw na własnych obywatelach? Dlaczego te uprawy chce się w Polsce wprowadzić? My, rolnicy ekologiczni, tutaj reprezentuję rolnictwo ekologiczne, jesteśmy przeciwni temu. A dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że mamy świadomość zagrożeń. To dam Państwu przykład. To jest zwykła dynia, prawda? Pestki zwykłej dyni. Zwykłej, takiej białej dyni, który, którą Państwo kupujecie w sklepach. Taka dynia jest najbardziej popularna. Ja z kolegami uprawiamy trochę inną dynię. Też jest dynią, ale to jest dynia bezłuskowa. Tak zwana dynia dla leniwych. Od razu macie Państwo pestki już nie wymagające łuskania. Tutaj nie jest to czysty produkt, jest to produkt już zawierający dość niewielką, ale jednak zawierający ilość yy, ziarek, pestek dyni łuskowej. Niestety zanieczyszczenie spowodowane przepyleniem następuje. Żeby mieć czysty towar, który później chętnie kupują odbiorcy nie tylko w naszym kraju, musimy stosować się do rygorystycznych wymogów. Musimy zachować minimum czterysta metrów odległości pomiędzy polem, gdzie jest dynia bezłuskowa, a polem, gdzie jest dynia łuskowa. Na całe szczęście jeszcze mamy dobrych sąsiadów, którzy tą sytuację rozumieją i idą nam na rękę. Jeśli uprawy poszczególnych tych odmian są bliżej te czterysta metrów, następuje zanieczyszczenie tej właśnie dyni bezłuskowej i mamy duży problem, ponieważ nie ma fizycznie możliwości, żeby te nasiona oddzielić. Tak więc plon pracy całorocznej po prostu jest niszczony. Nikt później od nas tego nie chce kupić. Jeśli chodzi o rośliny G M O, to już w tej chwili są także odmiany dyni G M O. Niestety my, znaczy jeszcze na całe szczęście w tym przypadku pomiędzy dynią łuskową a bezłuskową widać, że jest zanieczyszczenie. Natomiast jeśli chodzi o rośliny G M O, my nie będziemy w stanie, my rolnicy, tego sami stwierdzić, czy nastąpiło przepylenie, czy nie.
My dopiero będziemy o tym wiedzieli wówczas, kiedy transport naszych towarów pojedzie już do odbiorcy finalnego i który to właśnie ma możliwość sprawdzenia, czy jest to produkt czysty, bez G M O, czy jest to produkt zanieczyszczony G M O. Co to dla nas oznacza, jeśli wykaże badanie, że jest jednak, jest jednak ten produkt G M O zanieczyszczony? Ano to oznacza, że pozwólcie Państwo, że na taki pewne będę skróty myślowe stosował, ale to oznacza mniej więcej tyle, że wkładając równowartość nowego samochodu klas, klasy średniej, wyprodukowanie i wysłanie yy, ciężarówki, czyli popularnej zwanej tirem, yy, do odbiorcy, jeśli okaże się, yy, że nastąpiło zanieczyszczenie, od razu odbiorca albo będzie nam chciał ten towar zwrócić, to w najlepszym wypadku, albo podda go utylizacji. Wówczas koszt dla rolnika, który już włożył równowartość nowego samochodu, wzrasta o jakieś dwa, trzy takie samochody. To na początek. To jeszcze nie jest koniec wydatków. Do tego dochodzi to, że automatycznie, jeśli wykryje się obecność roślin G M O w żywności ekologicznej, rolnik traci certyfikat ekologiczny, na który pracował wiele lat. Poza tym każdy rolnik, który w tej chwili w Polsce pobiera dopłaty do produkcji ekologicznej, podpisuje też zobowiązanie, że ten certyfikat zachowa przez, przez okres pięciu lat. W sensie podpisuje, podpisuje zobowiązanie na okres pięciu lat. I jeśli okaże się, że w piątym roku tego zobowiązania wykryto w płodach rolnych tego rolnika rośliny G M O, to będzie ten rolnik musiał zwrócić dofinansowanie, które udziela Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Jakie to są koszty? Ano przy mniej więcej ciężarówce dwudziestopięciotonowej takich pestek yy, trzeba te pestki uprawiać na obszarze około trzydziestu pięciu hektarów. To znaczy, że za jeden rok trzeba oddać dopłaty o równowartości mniej więcej nowego samochodu klasy średniej. Czyli reasumując, mamy już pierwszy samochód klasy średniej, który trzeba zainwestować w produkcję, następnie dwa w wersji bardzo optymistycznej, które trzeba później oddać, jeśli chodzi o zniszczenie skażonych nasion przez firmę, która od nas chciała kupić ekologiczny produkt. Następnie za każdy rok, maksymalnie pięć lat, oddajemy po jednym samochodzie Czyli w sumie maksymalnie pięć samochodów. Czyli wychodzi na to, że rolnik taki nie, mający tych trzydzieści parę hektarów yy, dyni bezłuskowej musi oddać osiem samochodów klasy średniej. To się oczywiście wiąże automatycznie ze skasowaniem, że tak się wyrażę, tego gospodarstwa. Czy ktoś z Państwa jest w stanie w ciągu kilkunastu dni czy kilkudziesięciu dni oddać nie wiadomo skąd równowartość ośmiu samochodów klasy średniej? <laughs> Pytanie retoryczne.
To jest bardzo smutna recepta na zniszczenie polskiego rolnictwa ekologicznego.
Jeśli,
Komu zależy, to łatwo. Zakaże i już.
jeśli okaże się, że rolnik będzie musiał oddać te pieniążki, to niestety nie sprzeda swojej ziemi za cenę rynkową. Będzie musiał tą cenę znacząco obniżyć, żeby ktokolwiek, jeśli ktokolwiek będzie chętny, żeby ktokolwiek zechciał kupić tą ziemię. Tak więc, będąc pełnym dobrych chęci i ciężko pracując przez cały rok, niestety rolnik w niesprzyjających okolicznościach, kiedy G M O do Polski wejdzie, w ciągu kilku tygodni staje się bankrutem. Mamy w Polsce w tej chwili ponad dwadzieścia tysięcy gospodarstw ekologicznych. Co się stanie, jeśli chociażby co drugie z nich w ciągu kilkunastu dni czy kilkudziesięciu dni zbankrutuje? Mamy poważny problem. I ten problem dotyczy nas wszystkich. Nie będę jednak tego rozwijał. Powiem tylko Państwu jeszcze o tym, że jeśli chodzi o G M O, to przed dzisiaj na portalu AgroNews pojawiła się informacja, że na Węgrzech y, tamtejszy urząd y, do, y, zajmujący się kontrolą przestrzegania zakazu G M O y, nakazał zniszczenie plantacji dwóch i pół tysiąca hektarów kukurydzy G M O poprzez zaoranie. Ale oprócz tego y, też trzeba będzie zaorać y, wszystkie grunty w promieniu czterystu metrów od granic tych działek, na których jest G M O uprawiane. Byłoby super, gdyby też w naszym pięknym kraju tak samo prawo przestrzegano. Jeśli chodzi o opakowania G M O i napisy G M O, Państwo tutaj już mieliście dzisiaj taką krótką na ten temat dyskusję. Okazało się, że nawet na Ukrainie, co sam widziałem w przyprawie, na, na przyprawie jest napisane, że nie zawiera G M O. Byłoby pięknie, gdyby w naszym kraju też taka możliwość kiedykolwiek się pojawiła, żeby produkty oznaczyć. Dlaczego, pytacie Państwo pewnie, dlaczego rolnicy są tak przeciwni G M O? Oczywiście wyklu-, Pomijając już to, o czym powiedziałem, że to się wprowadzenie G M O wiąże się automatycznie niestety z, z bankructwem gospodarstw ekologicznych. Dlatego też, dlaczego? Dlatego właśnie, że niektórzy rolnicy, którzy hodują zwierzęta, zauważyli bardzo negatywny wpływ roślin G M O na zdrowie tych zwierząt. W województwie lubelskim, z którego pochodzę, jeden z rolników zajmujący się tuczem gęsi zaczął w tym roku podawać im rośliny, paszę zawierającą dość duże stężenie G M O. Co się okazało? Okazało się, że ten pan zanotował znaczący wzrost upadków na swoim stadzie. Tak więc wycofał się po jednej próbie z podawania paszy G M O. My nie chcemy, żebyśmy my też byli takimi gęsiami, które niestety będą musiały w imię nauki oddać życie. Dlatego bardzo bym chciał, żeby jeśli już nasz rząd chce wprowadzić G M O do Polski, to żeby zastanowił się, czy naprawdę warto to robić, żeby nasz rząd nie robił z nas takich spadochroniarzy, o których wspomniałem na początku, którzy skaczą bez przetestowanych spadochronów. Dziękuję.
Dziękuję Państwu, Panu. Czy są jakieś pytania? Być może szereg kwestii podniesionych tutaj nie były zbyt precyzyjnie przekazane. Kolej jest na ewentualne odniesienie się do Państwa wątpliwości albo pytań.
Ja mam pytanie, Diana Ostrowska, Gazeta Polska. Chciałam się zapytać, czy rząd nasz ma wiedzę na temat szkodliwości dla, no, dla zdrowia ludzkiego i dla środowiska materiału G M O, zarówno jeśli chodzi o zasiewy, jak i żywność jego rodzaju.
Więc w naszych interwencjach, które tutaj Państwu przekazywałem do instytucji rządowych, do konkretnych urzędników, a w szczególności do ministra środowiska, do ministra rolnictwa i rozwoju wsi, nasze argumenty dotyczące konieczności zakazu upraw roślin transgenicznych oraz importu paszy i oznakowywania produktów żywnościowych zawierających G M O poparte były dokładnie uzasadnieniami naukowymi na okoliczność szkodliwości, jaka została potwierdzona. To są wyniki badań, tak jak pan profesor przedstawił, również dotyczące zdrowia ludzkiego, dotyczące wpływu na populację ludzi i zwierząt i w związku z tym jestem w pełni przekonany, że urzędnicy państwowi, którzy podejmują decyzję o uwolnieniu G M O na terytorium Polski, mają absolutnie precyzyjną wiedzę naukową na temat zagrożeń. Oczywiście te, trzeba powiedzieć, że te doniesienia są dyskredytowane, dyskredytowane przez propagatorów technologii transgenicznych. Robi się to za duże pieniądze, olbrzymim nakładem energii i oczywiście również przy udziale zagranicznych firm i ich sponsorów. Tutaj, proszę Państwa, jest edycja materiału, które kolportuje ambasada Ameryki na Stanów Zjednoczonych. Nazywa się Rośliny uprawne uszlachetnione biotechnologicznie. Korzyści gospodarcze, środowiskowe i zdrowotne. Kuriozalny dokument. Przekazywałem go kilku naukowcom z naszej, że tak powiem, strony, więc skala manipulacji, która tutaj jest zawarta, przekracza jakiekolwiek, jakiekolwiek ramy przyzwoitości. Ktoś jest zainteresowany, można sięgnąć do tego materiału. On jest dostępny prawdopodobnie na portalu Ambasady Stanów Zjednoczonych. Także odpowiadam wprost. Decydenci są absolutnie poinformowani o szkodliwości. Jako brak reakcji na sygnały o konkretnych zagrożeniach. Przywołują manipulowane opinie naukowców, którzy są sponsorowani przez przemysł biotechnologiczny i prawdopodobnie również są skłonni no, ulegać sugestiom, które dotyczą konkretnych, konkretnego poparcia. Nie chcę tutaj mówić o korupcji, ale zjawisko korupcji naukowej jest, jest powszechnie znane i przeszło do, że tak powiem, obrotu prawnego w dyskusjach między naukowcami a przemysłem. Zjawisko korupcji politycznej prawdopodobnie podlega tym samym kryteriom i musimy mieć to na uwadze jako wyborcy. Kazus G M O, sposób, w jaki jest prowadzony, a więc powtarzam, minister, który jest odpowiedzialny za łamanie ustawy, jest na tyle bezczelny, powiem wprost, że wprowadza nowelizację ustawy, która go zwalnia od odpowiedzialności i otwiera i praktycznie niweluje dorobek legislacyjny zmierzający do ograniczenia albo do likwidacji upraw G M O, jest ewidentnym przykładem. Takie rzeczy nie dzieją się przypadkowo. Za tym muszą iść konkretne interesy, konkretne pieniądze i konkretne naciski polityczne.